W tę uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej musimy sobie przypomnieć bardzo ważne rzeczy. Popatrzcie, jak człowiek nie umie słuchać Boga. Kiedy patrzymy na Stary Testament, tym, który jest wizerunkiem Boga, to Melchizedek. I co on robi? Wita innych chlebem. Kiedy otwieramy Stary Testament, z przerażeniem możemy zobaczyć, ile tam przemocy, ile tam nienawiści, ile tam krwi. Ktoś by mógł powiedzieć, czemu człowiek jest aż tak ślepy i nierozumny, że nie potrafi usłuchać tego, co Bóg mu mówi. Ktoś by mógł powiedzieć, całe szczęście, że przyszedł Jezus. To prawda. I Jezus to, co zmienia, to mówi, już was nie będę obdarzał chlebem, ale samym sobą. To nie jest tak, że podczas Komunii Świętej przyjmujemy opłatek albo jakiś chleb. Nie, przyjmujemy prawdziwego Boga. I chociaż zmysły mówią inaczej, to jest prawdziwy Bóg. A dzisiaj popatrzmy na siebie. Czy jeśli ktoś przyjdzie do nas, ja jestem w stanie podzielić się sobą? Jestem w stanie coś z siebie dać, aby uszczęśliwić drugiego człowieka? Popatrzcie na nasze życie. Jak wszechobecny lęk, niedowierzanie jest tak obecna, że my się po prostu boimy i jesteśmy sparaliżowani. My nawet nie żyjemy w Starym Testamencie, żeby podzielić się chlebem. My dzielimy się swoimi obawami, swoimi lękami. Ale czy umiemy się podzielić dobrem? Czy umiemy się podzielić chlebem? I wreszcie, czy umiemy podzielić się sobą? Dzisiejsza uroczystość przypomina nam, że Bóg mówi, że normalność to dobroć, że normalność to gościnność, że normalność to umiejętność szukania jedności, a nie dzielenia się.
Dzisiaj, kiedy Bóg przechodzi nad nami, zadajmy sobie proste pytanie. Czy On, przechodząc pomiędzy nami, płacze nad nami i mówi, co się nas, z nami stało, czy raczej cieszy się z tego, że żeśmy zrozumieli to, czego nas naucza i co mamy w życiu czynić? Bo zobaczcie, Ewangelia nie potrzebuje naszego wsparcia. Ewangelia potrzebuje mojego zaangażowania. I wreszcie, jeśli Ewangelia potrzebuje mojego zaangażowania, to zadajmy sobie tylko jedno pytanie. Czy patrząc na mnie, widzą we mnie prawdziwego ucznia Chrystusa, czy raczej widzą coś innego? Nie bądźmy zgorszeniem. Uczmy się dzielić sobą. Uczmy się szukać jedności. Nie dzielmy się tylko narzekaniami i obawami, ale zacznijmy dzielić się dobrem, bo tego uczy nas Jezus, szczególnie dzisiaj. Amen.